Przez 27 lat miała nie wychodzić z domu. Zamknięta, odcięta od świata, rzekomo przetrzymywana przez najbliższych. Kiedy prawda o życiu Mirelli K. wyszła na jaw, wszyscy poczuli szok, ale też gniew. Jak mogło do tego dojść, tuż obok nas? Witajcie, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś podzielę się z wami historią, która nie daje mi spokoju od chwili, gdy o niej usłyszałam. Historią o samotności, niezauważeniu i o dramacie kobiety, która mogła przez niemal 3 dekady żyć w czterech ścianach, a my niczego nie zauważyliśmy. Zaczęło się od wiadomości, która rozeszła się lotem błyskawicy. 42-letnia dziś Mirella K. Mieszkanka Świętochłowic, została latem tego roku objęta interwencją służb. Według doniesień sąsiedzkich, kobieta od 1997 roku nie wychodziła z mieszkania. Miała 15 lat, kiedy rzekomo została odcięta od świata zewnętrznego. Przez lata miała nie chodzić do szkoły, nie korzystać z opieki medycznej, nie mieć kontaktów towarzyskich. Zniknęła. To właśnie sąsiedzi, zaniepokojeni tym, co widzą, a raczej czego od lat nie widzą, powiadomili odpowiednie instytucje. W lipcu 2025 roku rozpoczęło się śledztwo. Policja zaznacza, że nie potwierdzono jednoznacznie wersji o przetrzymywaniu, jednak sprawdzane są wątki dotyczące znęcania fizycznego i psychicznego. Sprawa budzi ogromne emocje, bo nawet jeśli formalnie nie doszło do uwięzienia, to coś bardzo złego działo się za tymi drzwiami przez całe lata. Jako Alicja próbuje zrozumieć, jak to możliwe, że nikt nie interweniował wcześniej. Jak mogliśmy pozwolić na to, by dorastająca dziewczyna zniknęła z życia społecznego i nikt nie podniósł alarmu? Dziś Mirella jest już bezpieczna. Ale jej historia dopiero się zaczyna. Jej znajomi i sąsiedzi postanowili działać, uruchomili zbiórkę internetową, by zebrać 500 tysięcy złotych. Te środki mają posłużyć na leczenie, odbudowę zdrowia, w tym naprawę zębów i zapewnienie jej podstawowych warunków do życia. Autorka zbiórki mówi wprost, Mirella nie ma nawet ubezpieczenia zdrowotnego. Szpital prawdopodobnie wystawi jej rachunek. Ta zbiórka wywołała poruszenie. Ale też zamieszanie. Ośrodek Pomocy Społecznej w Świętochłowicach zdystansował się od tej inicjatywy, twierdząc, że nie miał z nią nic wspólnego i dowiedział się o niej z mediów. Dyrektorka OPS, Monika Szpoczek, podkreśliła, że instytucja objęła Mirellę opieką już w lipcu, prowadzi działania w zakresie mieszkaniowym i medycznym, a także formalizuje jej status ubezpieczeniowy. Według OPS nie ma wątpliwości, państwo ma narzędzia, by pomóc osobie, która nie jest ubezpieczona. Ale na wszystko potrzeba czasu, a zdrowie i bezpieczeństwo Mirelli nie mogą czekać. Z jednej strony lokalna społeczność pełna empatii, gotowa zbierać fundusze.
Z drugiej instytucje, które muszą działać zgodnie z procedurami. Ta historia, choć jeszcze pełna pytań, jest dla mnie jednym z najboleśniejszych symboli cichego cierpienia. Bo nawet jeśli są dokumenty mówiące o ważnym dowodzie osobistym i spełnieniu obowiązku szkolnego, to przecież coś się wydarzyło, coś, co sprawiło, że ta kobieta żyła przez dziesiątki lat jak cień. Czasem legalność nie oznacza sprawiedliwości. Czasem formalność nie oddaje całej prawdy. Dziś, jako Alicja, apeluję, nie zamykajmy oczu. Zwracajmy uwagę na to, co dzieje się wokół nas. Bo dramaty, takie jak ten, rozgrywają się często tuż obok w bloku, na tej samej ulicy. I nie każdy ma siłę, by samemu wyjść z cienia. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie komentarz. Napiszcie, co o tym sądzicie. Zasubskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by nie przegapić kolejnych historii tych o życiu, które pisze najbardziej szokujące scenariusze.